Dlaczego przyszedłeś akurat do Staszica?
Od dziecka interesowałem się muzyką i Staszic jest jedyną szkołą, która jest najbliżej Siedlec, mająca w sobie profil muzyczny. No w zasadzie teraz to jest artystyczny, bo jesteśmy pierwszą klasą artystyczną, ja jestem w grupie muzycznej.
Mhm.
A chciałem iść do liceum, żeby jakby rozwijać i kontynuować swój talent.
Więc co daje Ci ta szkoła?
Będąc na profilu artystycznym, później kontynuując swoją przyszłość na studiach artystycznych, będę miał pewnego rodzaju podstawę do tego, że już w liceum zdecydowałem się na rozwijanie swojego talentu, jeśli chodzi o profil muzyczny.
Jakie jest Twoje takie najwspanialsze wspomnienie związane ze Staszicem?
Więc wyobraźmy sobie, że już skończyłem tą szkołę i patrząc na te 3 lata, które spędziłem tutaj, sądzę, że moje relacje z nauczycielami, większość nauczycieli w naszej szkole ma w sobie pewne wartości, którymi moim zdaniem powinien się kierować pedagog, czyli przyjacielskie relacje z uczniami, bardzo wielka otwartość co do różności, inności i po prostu rozróżnicowania, jeśli chodzi o nas.
Mhm.
No a przede wszystkim wyrozumiałość. Nie wszyscy, aczkolwiek są tutaj nauczyciele naprawdę bardzo, bardzo ciepli i ich pozdrawiam, bo na pewno wiedzą, że mówię o nich, więc tak.
A to pytanie, które naprawdę mnie teraz interesuje, to jak zaczęła się Twoja historia ze śpiewem?
Nie ma jakiegoś szczególnego rozpoczęcia. Ja od przedszkola jakby byłem zainteresowany muzyką i nie wiem, jak to określić, wynalazła to moja mama podczas jakiegoś tam śpiewania w domu. No i później to w przedszkolu też zauważono, więc ja tak naprawdę od przedszkola szczeblami, szczeblami przesuwam się z moją pasją i nie mam takiego konkretnego punktu, gdzie no tak, przypuśćmy rok temu, tak, gdzieś tam zaśpiewałem, ktoś usłyszał i to się rozpoczęło. Nie, to jest tak od dzieciństwa.
A skąd czerpiesz siłę i motywację do tych ciągłych prób i ćwiczeń?
Obserwując moje wszystkie autorytety, jeśli chodzi o muzyków, mam przeświadczenie, że kiedyś mógłbym być na ich miejscu, kiedyś mógłbym do takiego stopnia się rozwinąć, że przypuśćmy jakiś dźwięk wysoki czy niski nie byłby dla mnie problemem. No i dzięki temu Ćwiczę. Nie codziennie, ponieważ nie zawsze mam na to czas i nie zawsze pora mi na to pozwala, bo często wracam późno, no i nie będę się wydzierał na cały dom, przypuśćmy o 21 czy 20. Aczkolwiek tylko kiedy mogę, mam możliwości, a przede wszystkim mój głos mi na to pozwala, to staram się ćwiczyć i...
Wspomniałeś, że lubisz tańczyć. I to do Cardi B. Ale dlaczego postanowiłeś tańczyć poloneza?
Dlaczego postanowiłem tańczyć poloneza? Tańczyłem go w gimnazjum. Byłem do teraz już na 3 studniówkach, gdzie też tańczyłem polonezy. I u nas w szkole na przestrzeni tego, co widziałem w innych szkołach, tak teraz będę bardzo wielkim Jezusem, Sorka bardzo się do tego przykłada. U nas polonez wygląda zupełnie inaczej niż w innych szkołach, ponieważ tutaj nie tańczy każda klasa, tylko tańczą osoby, które chcą, co jest moim zdaniem dobre, bo nie zmusza się innych osób do tego, jeśli na przykład nie chcesz, to nie musisz przychodzić na te próby. Przyszły osoby, które chcą, Sorka uzgodniła z nami układ, w zasadzie stworzyła z nami układ, przedstawiła nam go i tańczą osoby, które faktycznie są zaangażowane i to współgra.
Przeszedłeś taką ogromną metamorfozę. W ogóle włosy zmieniasz naprawdę często ten kolor i z czego to wynika?
Tak jak już wspomniałem, ja nie lubię nudy i jestem bardzo ekspresywną osobą, przez co kolorów włosów nie zmieniam przez modę, czy przez to, że ktoś to zrobił. Bo na przykład szary kolor włosów, który mi nie wyszedł zresztą, był już dawno modny, teraz już wyszedł z mody, ale mi się po prostu uroiło, że fajnie by było je pomalować na szaro. A że wyszedł blond, to już jest inna sprawa. To jest takie moje odzwierciedlanie siebie. Chciałem mieć kolczyk i zrobiłem sobie ten kolczyk, ponieważ zawsze mi się podobały kolczyki.